Hej, witajcie, jestem Adam i witam was w kolejnym odcinku Dark Souls dwa. Um, tak, w poprzednim odcinku wreszcie udało nam się zabić prześladowcę. Um, odblokowałem sobie Power Stance i mam teraz ten piękny atak, dzięki któremu bez problemu powinienem pokonać e, trzech bossów. Więc chodźmy do zaginionej twierdzy i lecimy. Miejmy nadzieję, że nas te mumie nie zabiją, ponieważ... Nie no, one są nawet łatwe. Ale czasami. Jaki mały damage zadaje. Ojej, bym, bym spadł. No. Te buławy są nieulepszone w ogóle, więc będą mały damage zadawać, ale dobra. Już przeżyjemy to. Tu będziemy mieli N P C. Pogadajmy z nim.
What is... I don't know. Things. No. I'm... Not.
Ja przewijam te dialogi, ponieważ już wcześniej gadałem na innej postaci z tym N P C, więc
You've made a point of your... I can see I come from Mira. Don't hesitate.
mniej więcej wiem, co on będzie mówił do mnie.
Well, you've made a... I can... I can't... Don't... You are... Well, you've made a... I can see that you... I come from Mira. Don't hesitate.
Okej, to już wszystko, co miałem powiedzieć i chodźmy dalej.
I've always made a...
O, tam jest nawet... No, niestety się nie udało. Tu będzie ciężko, tu będzie ciężko. O tyle było lepiej na mojej innej postaci, że miałem ich na hita, a tu mam ich na cztery. Okej, udało się. Tutaj mamy jakąś znajdźkę, yy, dusza dumnego rycerza i kukła człowieka. Okej.
Trzy minuty. Miejmy nadzieję, że w ciągu dwudziestu minut się e, wyrobimy, ponieważ jest godzina siódma siedemnaście i za jakieś dwadzieścia pięć minut powinienem do szkoły wychodzić już. <laughs> Tutaj unik trzeba zrobić, którego nie zrobiłem oczywiście, ale patrzcie. Łup z równowagi cię. Łup, znowu cię z równowagi wybiłem. Łup, znowu cię wybiłem z równowagi. Trz, i już kolejny raz. O nie! Nie udało się teraz go wybić. Okej, ten już... Ten tu zaraz wskoczy. Od razu z atakiem. Póki co nam nieźle idzie nawet. O fuck, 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 to już było źle. Naprawdę już się cienko, cienko, cienko jest. Jezu, myślałem, że się zabije. Musimy tutaj mocno uważać na te ich ataki, ponieważ... No, to nie jest po prostu już tragiczny atak. Tutaj będą atakować... O, właśnie. Nienawidzę ich, ich szarży. Chociaż taka ciężka nie jest do uniknięcia. Ogólnie boss nie jest trudny, jeżeli ma się na niego jakiegoś, jakiś sposób. Trzeba by przejść do ofensywy wreszcie, ponieważ nigdy go tak nie zabiję. O fuck. A mi zawali. Wiecie, wiecie co spróbuję zrobić? Ładnie, no damage, jeszcze tylko go raz ciapnę i po nim jest, ale... O nie, nie mam B T Extusa, czyli mamy, mają mnie już na hita. Czyli bardzo niefajnie. Jeszcze go nie trafiłem. Giń. Jest ciężko, ponieważ jeżeli go pokonam, to jestem po prostu mistrzu. Muszę go raz, tylko raz go wyprowadzić z równowagi i później już pójdzie jak spłatka z nim. Nie, no nie udało się.
Nie, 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 odejdź, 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 odejdź ode mnie. Nie, no kurczę. Tylko jeden został. Okej, podejście dwa. Jak na pierwszy raz było dobrze, jednak myślałem, że się uda go zabić. No cóż. Wybaczcie, że za mój głos dzisiaj, ale wiecie, no, niedawno, niedawno wstałem, a chciałem, żebyście mieli codziennie odcinki, więc postanowiłem przed szkołą jeszcze coś dla was. Jeden odcinek. Cześć. A ja mu mały damage zadaję. A bo mi się power stance wyłączył. Nie wiem czemu. Oj, oj, patrz, jak mnie walnął. <gasps> Nie, puść mnie, puść mnie ty, puść mnie ty. Puść mnie! No ale nie aż tak mocno. Okej, nie skomentuję tego. Tak miało być. Okej, lecimy dalej. Chodź tu, przerośnięta parówo. Zemsta. No, ale dużo dusz odzyskałem. No, giniesz, śmieciu. Tutaj szybko tu przebiec. Muszę sobie ulepszyć te buławy, żebym miał ich na hita. Ponieważ buławy, power stance i... Ale buławy ulepszone tak na du- duży plus, to jest po prostu O P.
Okej, idziemy na bossa. Jeszcze się nie będę uleczał, ponieważ to nie ma sensu. Naprawdę? A może by mi miało sens? Nie. Okej, to by miało sens. Nie zdobyłem sobie pierścienia ochrony życia i tak będę teraz tracił to życie do połowy aż. Co nie jest fajne. O, jak on mnie tam walnął? Chyba ci coś boli, koleś. Przebiegniemy już sobie do tego bossa. Nie chce mi się pokon- pokonywać tych. Jezu, myślę, że tu do mnie biegnie ten... Nie, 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 nie! Okej, uleczamy się, uleczamy się szybko. On tu wbije zaraz z tego swojego wyskoku takiego. Okej, to... Okej, okej. No, jakim cudem jego... Szybko na dół. Okej, dobra, teraz szybko włóczni błyskawicy i może go ich zaciągamy z tych włóczni. Tylko poczekać, aż przestaną szarżować.
Nie, nie, nie. Okej, udało się chociaż go trafić. Uciekaj stąd! Dobrze. No fuck, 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 fuck. Znowu jest ta sama sytuacja co wcześniej. W ogóle H P nie mam. Gdzie on jest? Nie no, padnę, nie ma szans. No i widzieliście, widzieliście to. Nie wiem. No, tamtej postaci wszystko mi lepiej szło. Kapłan jest gorszy od rycerza. Au. Okej, ostatnie podejście, ponieważ muszę zaraz iść. Co najwyżej jeszcze sobie jeden taki odcinek jak poprzedni yy, zrobimy. Okej, wbijamy. Czy moment musi zawsze uderzyć, no. God damn it, nie zabiję go znowu. No widzicie, no. Okej, te, teraz to całkowicie sfailiłem. Słuchajcie, ja ten odcinek kończę, ponieważ trwa już piętnaście minut. Wiem, że to mało, ale już nie mam czasu więcej teraz nagrywać. Um, albo teraz wam jeszcze wkleję moją udaną próbę um, zabi- zabicia tego bossa, a, albo tych bossów. Um, albo zrobimy sobie jeszcze jeden taki odcinek jak poprzedni, czyli że pokażę wam kilka moich deadów na początku, a później wreszcie udaną walkę. Tego bossa postaram się pokonać samemu, bez pomocy um, em, innych osób. Więc trzymajcie za mnie kciuki, więc siemaneczko, cześć i czołem. Narka.